No to on tak, on tak, y, wiesz, y, wytachał tam jakieś coś tam, coś tam z dna, jakiejś tej, nie? Widzisz takie dosyć masywne, ale porządnie obłożone e, rękawice. To wygląda bardziej jak taka duża czarna rękawica, sięgająca ci niemalże do łokcia, w którą, wiesz, zwyczajna skórzana, w którą wprawiono takie dosyć solidne płyty, tak?
Mhm.
Na górze, dokręcone. Także zakrywa tutaj mm, od łokcia do dłoni twoją rękę, okrywa, wiesz, dookoła i jeszcze taka blaszka na, na dłoni.
Mhm.
Tak.
E, czy to jest, e, że tak powiem, e, przeróbka partyzancka, tak?
Palce były lekko osłonięte.
I to jest jakiejś kiepskiej jakości w sensie, czy...
Nie, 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 to jest taka normalnej jakości, y, dosyć porządny, ale mm, ale powiedzmy, że y, żołnierze mają lepsze.
Mhm. Mhm.
Ale takie standardowe, powiedzmy cywilne, jeżeli, jeżeli by ktoś chciał, to, to w, w takim w takim ustawieniu jak najbardziej.
Ogranicza to ruchy dłoni i chwytność ich?
Mm, nie, nie bardzo. Y, To jest na tyle, na tyle pomyślane, że po prostu wiesz, jest w tym jest w tym yy, okej. No tylko, że cały komplet waży kilogram, tak? Jedyną rzeczą, która jest nie, nie halo, to jest y, masa. Ale to jest normalne, jeżeli chodzi o flakowy pancerz, on jest cięższy.
A może drogi...
E, rękawice są kilowe chyba.
Hmm?
Mm, kilogramowe, wa- kilogram. A masz może, drogi przyjacielu, mesh? Armor?
Uuu, pancerz meszowy nie, to raczej dla mnie to nie umie. Takich rzeczy tam nie importują, zresztą to chodzi o to, że te brudasy to nie mają na to pieniędzy. Raz to się może zdarzyło, tam dwa, żeby coś takiego tam przywieźć im, ale
A może dzisiaj się trzeci raz zdarzyło, bo kolega pewnie coś by chciał kupić, wydać kilka tronów.
wiesz, kwater.
Kilkadziesiąt, chciałem powiedzieć.
Aha, bo mi się pomyliły te flaki z myszami, no.
No, no, no właśnie i dlatego ja zacząłem z tym y, meshem gadać.
No, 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 dobrze, dobrze to ten. Właśnie to mi podpowiedziało, że pomyliłem e, nazwy.
Hmm, a starcie?
Wiesz, kolega ma kilka tronów do wydania, chciałby je wydać.
No. E, starcie, tak.
Tak, tak, pod tym kątem mnie stać. Pytanie tylko, czy on takie coś ma. No jak nie, no to poszukam na planecie.
No, widzisz, że Sebek tak zachodzi w łeb, czy... Hmm.
E, Wiecie co?
Baby jakąś butelkę alkoholu?
Teoretycznie on się tak, on się tak y, konspiracyjnie rozgląda w lewo i w prawo.
Mhm.
Teoretycznie to mam, ale ja bym wolał, żebyście się lepiej zgłosili do mojego kumpla już w porcie. A to z tego względu, że tutaj kapitan, jak handluje czymś pomniejszym, to się nie pieni, ale jak wyciągam coś droższego, to tak lewo.
No ale wiesz, kapitan się nie musi wiedzieć.
Się rozumie.
No ale właśnie problem w tym, że jak jakaś mynda się trafi, to mu powie. A tak nie chcę ryzykować. Ale słuchajcie, tak się inspiracyjnie nachyla, ja wam tutaj polecę pewien sklep.
Dobra jest. Kim jest ten kumpel?
Jak będziecie już y, w porcie męczyńskim, to zajrzyjcie do dołów. Doły to jest taka dzielnica, gdzie tam się handluje, ludzi pełno, spocone to bydle, ale tam no.
A do kogo mamy się do sklepu?
On się tak rozgląda na lewo i prawo. Do mojego brata. Ben.
A jak się braci... Jak?
Benek.
Juri, ja nic nie chcę mówić, ale moich dwóch kumpli z gimnazjum nazywało się odpowiednio Seba, a drugi Benek.
No to...
A nie handlowali przypadkiem zbrojami imperialnymi?
Nie, nie handlowali bronią.
No tak, ale, ale właśnie to mi bardzo pasuje pod, pod dwóch głupich braci Sebek, Sebek i Benek.
A, może źle ich wypytałem.
<laughs> Cwaniaczki.
No Benek był dość głupi.
No widzisz. No, no to się do Benka zgłoście, wiecie. Powiedzcie, że Sebek przysłał. On mi zawsze coś tam odpala z tego, co on przywożę. Powinien mieć.
No, dobra.
Dobry brat.
No.
To dzięki za, za wieści.
No.
Czekaj, a ja mam przypadku jako gwardzista hazardu.
Powiedz... Sebek, słuchaj, a na tej planecie to gdzie są takie tereny imperialne, gdzie w- można wiedzieć, że z dzidy się nie dostanie?
Hmm. <clears throat> Poproszę e, w takim razie Regisa o K100.
Ale ja tylko pomagam Sextusowi.
No a wiesz, my jeszcze go też podpytujemy, żeby mu pomóc.
Aha, no to dobra, to możecie zrobić tak, że Sextus niech rzuci na K100 na Inquiry, a wy będziecie tak łącznie go wypytywać, to wam da bonusik.
Dobrze. Okej, to może się z nim powypyty... Yy, aha, rzućmy i odegramy.
No chodzi, chodzi o to, yy, znaczy nie, to ty rzuć, a oni ci dadzą bonusy za to, że po prostu współpracują.
Tak, tak. Nie, za mało tych bonusów.
No, za mało. No ale w każdym razie, no to Sebek wam udziela standardowej takiej odpowiedzi, którą by udzielił jakimś tam ludkom, że no, słuchajcie, generalnie to, to nie jest fajna, fajna sprawa tam, tam się mataczyć, bo Bo poza murami portu to te cholerne obdartusy się piorą, panie, a to jakieś dziwolągi w ogóle, bo się smarują jakimiś tam tatuują tymi niebieskimi gównami.
Każdemu.
Panie, kto to ich tam wie? A zresztą, łe, nie wychodź ta, bo jak wyjdzie ta za bramy, to zaraz się możecie wlepić w, jak, w, jakie, w jakie tam konszachty, jakie konflikty, jakie wojny. E, cholera i tam wie. E, panie, oni tam na psach jeżdżą. Serio.
Na psach?
Wielkie psy, tak, to takie wielkie.
Wielkie psy czy małe ludzie?
No właśnie nie, bo te psy są takie, panie, jak, jak dwa motocykle jeszcze, tak, tak.
Psiawe krew. Takie?
Siabać.
No mówię panu, że to głupia planeta jest. Nie dość, że ludzie na psach jeżdżą, to jeszcze się biją i smarują niebieskim gównem. No jak to wytłumaczyć? A jak potem, a jak, jak powie, i, i, nawet z takimi walczyć, to co potem yy, jako dziadek wnuczkowi powiem, że co?
A, a jak myślisz sobie,
Twój, twój
Piłem Chrystusa na
który
tatuś, twój tatuś to się, twój tatuś to się bił tam z żołnierzami chaosu, a dziadzio co?
psie.
Napieprzał się z kolesiami yy, pomazanymi niebieską kredką, yy, czy tam farbką, co jeździli na psach? No jak to będzie brzmiało?
na, napierdalał się z sąsiadem o grusze?
Dokładnie.
A tam nie lata może coś, co by mogło ugryźć?
Kurwa, nie mam gamblu.
No, no te psy. I jeszcze jakieś tam inne badziewia.
Aha.
Ale to musicie się lokalnych popytać, bo, bo tutaj to ja wolę takich rzeczy się
Teraz Yurifa, ja chcę go podejść. Ja chcę go
A mówisz tam...
nie pytać.
Yuri teraz podejść od drugiej strony. Czekajcie chwilkę. Ja chcę go podejść od drugiej strony, a powiedz nam sobie, a jakich stref mamy o, unikać? I tak samo, wiesz, podpytujemy się.
A to już ten... y, Jurga o to pytał, to mu dał jakiś tam
On, on pytał, które są imperialne, a ja teraz od drugiej strony go zachodzę.
Aha.
No to Sebek, uzna- Sebek y, y, mówi ci mniej więcej coś takiego, że strefy tam się dzielą na dwie strefy. Imperialne i nieimperialne. I tych nieimperialnych macie unikać.
Nie.
Kumasz?
A to jakie są strefy imperialne?
Y,
Sebek też odszedł, poszedł od drugiej strony.
Sebek mówi, że no, no kurde, no ludzie, no jest ten y, port, tak? Jeszcze sobie jakieś księżulki tam wybudowały jakąś kaplicę czy coś tam. E, jeszcze siostry były kiedyś, ale one to wybudowały gdzieś, o panie, daleko, daleko, e, ten, jakiś monaster swój, ale tam nie wolno wchodzić.
Mhm, mhm.
Żeńskie tylko.
A, a powiedz mi, Sobko, z jakiej planety pochodzisz? Ze Scintilli?
Panie, ja, ja to pochodzę z takiej planety, że nie wiem.
A może Capejkę znasz?
Za... O, żeż, kurwa. Jakbym wiedział, że wy go znacie, powiedzcie wy od niego. Pieprzeć mi stąd.
Gdzie? Też skurwiel jakich mało.
Dobra, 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 dobra. Już takie rzeczy słyszałem. <laughs> I Sebek, Sebek wiesz, zamyka się w sobie. Za, zamyka ten swój kontener, spluwa pod nogi. O, figę z makiem wam pokazuję. O, tyle.
Zaczynam się tak śmiać. Nie może być. Ten co Pejko to jest po prostu...
Tak, tak z, z ciekawości, a tobie ile jest...
Kumpla wie jak znaleźć.
A, e, on tobie ile wisi?
Chwilkę.
<laughs> Capejko. To tak jak Maliniak. <laughs> Wszyscy go znają. Pójdziesz jakiegoś lorda Terry i to Przepraszam, jaśnie oświecony lordzie, czy znasz może Capejkę? O to skurwiel!
No dobra. Wisi?
A,
Wisi? On... Cholera. I tak, po, wiesz, wyjmuje, wyjmuje taki, yy, widzicie jak Sebek wyjmuje taki notes, otwiera, od, odgina ten jeden, jeden karteluszek, tak? A ten karteluszek rozwija się w kolejny, i w kolejny, i w kolejny, i w kolejny, tak, że aż do podłogi sięgnął.
Aha.
Podwija ten, ten z podłogi. Boż, to się nie zmieściło.
a z drugiej strony może zapisz Sebku.
O, dobre, <laughs> dobre. No ale w każdym razie widzicie, że wspomnienie o capajce y, go bardzo
Dobra.
Zakończył rozmowę.
tak zakończyło rozmowę.
Ja se chyba Sebka wykupię jako kontakt.
To <laughs> super, mój capejko, twój sebek i... Uh.
I bo, bo jeszcze się pobiją, ty. No dobra. Y, Coraz bliżej,
Będziemy mieli walkę buraków.
coraz bliżej jesteście <clears throat> e, tejże planety. <clears throat> Em,
Może z ciekawości, yy, kto należy do załogi, a raczej chodzi o może nie załogi, a pasażerów innych niż my, którzy
hmm.
Mhm.
jadą w tą stronę i cel, który mogę tak wywnioskować po ich ubiorze bądź yy,
A, jeżeli o to chodzi, to zauważyliście jeszcze jakichś dwóch pielgrzymów, ale to są duchowni w bardzo prostych strojach, którzy w zasadzie niewiele z sobą mają i się modlą tylko.
Nawet broni pewnie nie mają.
Nie mają broni nawet. Co najwyżej jakieś bicze do biczowania się.
i tylko oni są, jeżeli jako pasażerowie.
Tak, ale oni, wiesz, trzymają się z daleka i kiedy widzą tylko, że próbujecie do nich podejść, to tak na was dziwnie łypią i, i wymijają.